Dawaj, Zwarek. Zaprezentuj, co potrafi.
Chodź, mi tą przyczepkę.
Czekaj, patrzcie, chłopie. Czekaj. O. O.
Co ja mam wam ciąć, kukurydzę?
O
Co ja mam ciąć?
Kukurydzę. O Boże, aż zaczęło mi lagować.
To dawaj, ten header mi.
Ty dawaj, dawaj tego rób.
Jak nie da rady z tym headerem.
O kurde, czekaj, bo się odwróciłem.
Boże.
Chłopco OBS-a włączył na pewno.
Tak, wcale. Dawaj ten. Przysiąłem wykrzywi. Chłopie, tam dziurę przez dach zrobiłeś.
A bo mi trochę głowa wystaje.
<laughs> A kliknij sobie dwa przyciski naraz. Prawy i lewy.
Wiem.
<laughs> Weź Norwi, stań przed nim.
Chodź, Norwi, chodź. To trochę do tyłu. Daj tu na górę.
Cholera.
Chodź.
<laughs> Boję się.
Chodź, patrz, oba.
Szybciej.
Oba, jakie bydlo.
Dawaj szybciej. O człowiek. <laughs>
Wysiądź i wsiądź, bo mam ciebie podwójnie.
O ten, co przysiad na butle robi.
Nie.
<laughs>
Kolanko, jedno, drugie.
O Boże.
Oj. I ta jazda.
Ten co robi? <laughs> O chłopie. Nie wytrzymam zaraz.
A few moments later.
<clears throat> Oho! Ty patrz! Patrz, patrz! Kurde. O Boże, słup walnął, chłopie, tam nie poraziło się prądem czasem? A ten co tam? A ten dalej nawala! O Boże. Oj, tańczymy labada.
O!
Chłopcom to nagrywa, nie wierzę. Co tu się stanęło?
Ten co? Ale tam chłopie nieźle ty sprzęgło wciskasz. A tam chłopie ręką to kurna, tam zaraz kierownicę urwiesz.
Zobacz nogi jak są, pa. Zobacz, pa.
Chłopie jakbyś jakieś rymy wytupywał, tak tupiesz dziwnie tą nogą. Ten tam golfem jeździ. <laughs>
Ręka boli.
Chyba... O Boże, ten bączki kręci.
Od machania.
A co to się stanie zaraz? O Boże, skręci! <laughs> Nie trafił.
Miałeś na wprost pojechać.
Zlagowało mnie.
O mój Boże. Ten tam dalej robi.
Czekaj jeszcze raz.
Tam <laughs> To posypiał.
O!
<laughs> Ciśnie dalej.
Muszę popchać, czekaj, muszę na.
Chłop jako ten tam wstecznym daje jeszcze. <laughs>